Przejazd pociągu. Pewnie osobowy. Przypominam o bezwzględnym nakazie przestrzegania zasady bezpieczeństwa związanej z przejazdem przez torowisko. Po zapaleniu się tych czerwonych świateł oraz opuszczeniu się szlabanów należy oczekiwać pociągu. Jedzie. Osobowy jakiś pewnie. Szlabany się zamykają o wiele wcześniej, chociaż nie zawsze. I będzie przejazd pociągu. O, piękny R M jeden chyba. Zaraz zgasną światła. Podniesie się szlaban. Znaczy pierw się podniesie szlaban, potem dopiero zgasną światła. Można się powoli przygotować do jazdy. Pociąg ma bezwzględne pierwszeństwo w każdej sytuacji. Bezwzględne. Co by zostało z Mercedesa? Podejrzewam, że nic, już by mnie dawno nie było. Taka lokomotywa, taki pociąg zatrzymał, to nie była sama lokomotywa. O. Teraz czekamy, aż się zgasi światło. I teraz dopiero mogę ruszyć. Prawo, lewo i ruszamy. Tak wygląda fachowy przejazd przez... Fachowy przejazd przez przejazd kolejowy. O tak to powiem. Co by zostało z Mercedesa? Podejrzewam, że nic i ze mnie tak samo. Nie ma szans z takim lokomotywą, z takim pociągiem. Miłego wieczoru wam życzę. Hej.